Cześć, witam was, moje bananki, witam was w kolejnym odcinku Game Dev Tycoon. <clears throat> Dzisiaj pogramy sobie na luzie. Robimy oczywiście sobie zlecenia. Zarobić trochę kasy. A mam takie do was pytanie, co byście powiedzieli na taką serię taki na neta, jakieś quizy rozwiązuję, takie śmieszne naprawdę dla beki, więc można się pośmiać. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię, rozwiązuję jakieś quizy o życiu, coś tam. No takie śmieszne dosyć. Niektóre postaram się znaleźć jak najśmieszniejsze. <clears throat> Ale co byście na to powiedzieli? <clears throat> Na początku zrobimy sobie wszystkie zlecenia stamtąd, a potem stworzymy jakąś grę. Okej, rynek się unormował. Mam nadzieję, że zdążymy z tym. Okej. Ciekawe, ile nas fanów odwiedzi. 81 867. Spoczko. Nie udało się do nas najlepszej setki, ale myślę, że powinniśmy to zrobić, to zlecenie, ale właśnie nie wiem. Możliwe, że się nie uda niestety. Oj, nie uda się, nie uda się. Stracimy tylko kasę. O! <clears throat> No, panele słoneczne. Musimy... Zainstalujmy sobie panele słoneczne, dobra. Niestety musimy płacić karę kontraktową. Coraz gorzej u nas z gotówką. <clears throat> Na początku filmiku, no, muszę oczywiście... Dobra, nie robię zleceń. No, zatrudnię lepiej pracowników. Nie, tylko stracę kasę przez to. Dobra, ty idź na urlop. Ty się zajmij czymś, stwórz raport o grze. No nie, krucho, boję się, że zbankrutujemy. Szukajmy jakiegoś dobrego pracownika. Za dużo też nie mogę tak zużywać. Mam nadzieję, że wydamy jakiś hit niedługo.
Nie wiem, czemu tam tego nie czytałem, ale nie przeczytałem. O, nie wiem, co to. Czemu tak jest, że niebieski pasek i tutaj jest żółty, dobra. Nie obchodzi mnie to. Zatrudniamy tego. Myślę, że... Dobra, wdrażanie nowego personelu oczywiście zróbmy sobie. Nie wiem, dlaczego tutaj pokazuję taki pasek. Nie chcę jechać na urlop. Ale okej. Dobra, jakaś konsola wychodzi. Dobra, chyba nie potrzebuję na urlop, to sobie zrobimy zlecenie. Teraz oto możemy zrobić. Damy radę, myślę. Jak nie, to już jesteśmy tacy skończeni. Oj, widać. Właśnie wcześniej taką głupotę zrobiłem, że kupiłem licencję na PlayStation 1. Dobra. Już chcą jechać na wakacje. Dobra, nie chcą jechać na wakacje, to się nie czepiam. To nam się nie uda. O, to nam się na pewno uda. To jest chyba najłatwiejsze, jakie widziałem. Zlecenie. Jeszcze 5 tygodni na to mamy. No ale 17 tysięcy tylko. Dobra, no to jeszcze zrobimy sobie to zlecenie. Mamy teraz nowego pracownika, więc... Ale się drapią wszyscy po głowie, no. No i dlatego tego zlecenia nie zrobimy, że się aż 3 pracowników drapało po głowie w jednym czasie, no. Jednocześnie, o. Stwórzmy nową grę lepiej. Zamiast się obijać. Stwórzmy jakiś sequel. Może nam wyjdzie dobrze. Stwórzmy drugą, tego Horror Quest. Naszego horroru. A mianowicie Horror Quest 2. Nie będzie to jakoś skomplikowana nazwa. Oczywiście PC wybieramy, silnik. Dla dorosłych oczywiście. Ok, dalej. Rozpocznijmy produkcję. Mam nadzieję, że ta gra nam przyniesie sukcesy, bo jak nie, to jesteśmy po prostu skończeni tutaj. Silnik, no myślę, że tak. Tutaj będzie.
Rozgrywka, no wiadomo. Silnik. No może nie na maksa, ale coś tam, coś tam gra silnik. No zgadzam się. Oczywiście rozgrywka, no a nie... Dla jak można w horrorach robić questy. Marketing. Zareklamujmy się, żeby nam coś pomogło. I żeby nam więcej ludzi kupowało grę. Wyjść z tego, że tracimy kasę. Może nie jest tak krucho, ale tracimy ją. Dialogi zawsze muszą być jakieś straszne dialogi. Nie tak bardzo dialogi, ale coś tam bardzo trochę grają. Nie, może nie bardzo, znaczy nie bardzo, ale trochę. A zróbmy tak. Równo i tutaj projekt poziomów. Myślę, że tak będzie. Mamy dużo punktów badań, więc coś zbadamy. Ten odcinek nie tworzyliśmy tak dużo gier, ponieważ <clears throat> właśnie dlatego, że musimy kasę sobie polepszyć. Okej. Na topie są nowe tematy gier, nie wiem, o jakie dokładnie chodzi. <clears throat> Okej. Dobra, niech współpracują nad grą, niech dopracują ją, żeby była dobra. <clears throat> Żeby nam przyniosła duży sukces. Najlepiej niech zbierze same dziesiątki. I dobra, traci rozgłos. Dobra, kończymy grę. Dobra, grafika nasza wbiła nowy poziom. I wydajmy grę. Okej, nowy projekt badawczy. I proszę, żeby ta gra miała dobre recenzje. Jak nie, to się tak wkurzę. 9. By było lepiej, może być tylko lepiej. 8. Nie jest lepiej, ale bardzo dobrze. Okej. Mogłeś dać dziesiątkę All Games. Myślę, że nie żałowałbyś decyzji swojej. Okej. Wyślijmy na urlop, bo się napracowali nad grą. Ty jesteś nowy, więc stwórz mi raport o grze.
Okej. Świetne oceny, no, chwalą naszą grę. A moja postać coś zbada najpierw temat. Zróbmy grę o... Jak można grę o słowniku? Dobra, zróbmy je o słowniku, że chodzi o takim ortograficznym. No, nasza nowa gra. Ucz się ortografii, no. Oczywiście. Okej, zbadamy sobie tutaj coś, co ma... Takie jest ważne. Albo coś nam dodaje średnie gry, mało punktów badania jest bardzo ważne. A ty wróciłeś, to mi zbadaj lepsze SI. Wszyscy pracują i tak ma być, ale nie mają się wszyscy drapać po głowie. Okej, dźwięk i grafika są bardzo ważne w takich typu gier. Okej. Potem jak ocenię powiększyliście, okej. Spoko, wydawca będzie mógł nam pomagać w grach, no, znaczy no, nie nam zlecał. Jeszcze coś zbadamy sobie. Na pewno sobie musimy zbadać odtwarzanie wideo. Może nie na pewno, ale coś tam nam pomoże. Jeszcze na coś, żeby nam starczyło. Cykl dzienny, projekt świata nam. No coś musimy zbadać, <clears throat> żeby nasze gry były lepsze o wiele. Tak więc. Dobra. Niech tutaj skończą to badać. I zrobimy zlecenie. Tylko takie, co żeby zrobili, a nie żeby znowu było tak jak wcześniej. Że się wszyscy drapią po głowie i mi nie robią przez to zleceń. Hej, znajdźmy sobie zlecenie takie. Myślę, że jesteście temu to no możecie to zrobić. Nie mogłem znaleźć słowa. Okej, nareszcie coś się udało mi. To się nie uda, bo mamy samych głupków w zespole. Dialogi, to na pewno też nie, ale może to zrobią. Tylko błagam, nie drapcie się po głowie.
No, no i właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Oni się drapali, pracował tylko ten ale tylko jeden punkt nam został, no. Dobra, jeszcze zróbmy sobie te zlecenia, one są bardzo ważne. Okej. Wkurzają mnie bardzo oni. Się drapią po głowie w najmniej oczekiwanych momentach. Na najgorszych, że tak powiem. <clears throat> Okej. Tutaj te zlecenia dla nas czwórki jest normalnie nie do zrobienia. Tak więc i tak mamy tutaj mały budżet, tak powiem. Już prawie kończymy odcinek, ale poszalejemy i zrobimy jeszcze tą grę o słowniku. O, możemy zrobić małą średnią. Takie będzie mała gra. Ucz się ortografii z panem Pawłem. Dobra. Taki tytuł gry. Tak więc tutaj damy sobie chyba symulacja. Nie znam się na tych wszystkich połączeniach gier. Okej, damy dla wszystkich. Chyba że dla młodzieży. Damy dla młodzieży tylko. <clears throat> Młodzież zwykle tam w szkole im się przyda, ortografia i nieważne. Silnik musi być dobry, rozgrywka <clears throat> mniej. Ale tutaj, żeby była taka... Żeby była tutaj. O, i tak właśnie chciałem zrobić. Okej.
Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu teraz, jak to robię. Teraz będę kończył odcinek, tylko chcę zrobić tą grę. Może ona mnie w końcu wyprowadzi z tego dołka finansowego. Okej. Ona musi jechać na wakacje. Wiem, pojedzie, jak zrobi porządną grę. Grafika, no grafika w takich grach. Projekt Świat tym bardziej. Tak więc no ale grafika coś tam gra. Ale dźwięk jest chyba najważniejszy z tego. Tak uważam. Projekt Świata to już w ogóle. Dałem jeszcze coś tam, może coś tam się coś tam Projekt Świata ma jakąś rolę, ale strasznie małą. Okej, niech dokończą i niech usuną te błędy. Myślę, że już kończymy. Nowy rekord w technologii. Okej, nic nie wbiło nowego levelu. No i jeszcze zobaczymy sobie recenzję i... Czy pan Paweł wypali? Czy pan Paweł? 7, piękna. Piękna gra. Miejscami dobra. Chwilami interesująca, no słaba gra. Nie ukrywajmy. Ale nie taka słaba. Słaba ujdzie. Ale nie sądzę, żeby ta gra nam przyniosła sukces. Tak więc niestety jesteśmy w dołku takim finansowym. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Strzelcie łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Jeszcze przeczytałem sobie tutaj słownik. Okej, tak jak myślałem. Rozgrywka. Rozgrywka to ważny czynnik, aha. A nie wiem. Chyba dałem rozgrywkę słabą, z tego co pamiętam. Ale nie wiem. Dobre PC młodzież. Okej. No to tak jak strzelcie łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Dajcie suba, jeśli chcecie być na bieżąco. No i widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się.